Ostatnie pięć sekund, teraz już na pewno wszyscy grzeją, aż miło. dwa, jeden i ruszamy kamerą, przełączymy się szybko. W tej chwili Radek jest na czwartej pozycji. Z przodu jako pierwszy w tej chwili jedzie Tomek Zegarlicki, zaraz za nim Daniel Sowa, potem Kacper Zubiel, o którym już dzisiaj e, mówiłem. Ja wiem, że oni teraz są ułożeni na ekranie w, w linii, to wygląda tak, jakby ten draft obowiązywał. Zaręczam was, że draft nie obowiązuje. Jesteśmy już w połowie Yorkshire Come Forward i tutaj pierwszy jest Tomek Filo-Zegarlicki. Za nim trzy sekundy straty jest Kacper Zubiel, potem za kolejne trzynaście sekund straty Radek Buchowiecki, dwadzieścia jeden sekund traci do pierwszego Zegarlickiego. Łukasz Dul, tak jak mówiłem, Łukasz będzie gdzieś w tym takim top pięć przewidzianym na, na ten wyścig w moich predykcjach cały czas. Kacper Zubiel wymiennie z Tomkiem Filo-Zegarlickim. Kacper zaczyna teraz właśnie ten trzynastoprocentowe podbicie terenu, o którym mówiłem już tyle razy. Zaraz za nim czujnie Zegarlicki, ale się pilnują. Mimo tego, że jest to próba czasowa, ci dwaj zawodnicy, można się pokusić o stwierdzenie, że dosłownie jakby jechali w drafcie, ale tak nie jest. Na wyścigu Tomek Filo Zegarlicki, cztery sekundy przewagi i o już jest chyba niestety po podbanku. Kończy w zasadzie ten podbank, jest teraz na tym dwunasto-trzynastoprocentowym podbiciu. Dokładnie tak, Tomek Zegarlicki, jeśli mnie pamięć nie myli, wygrał w zeszłym roku, czy w tym roku dystans hard na e, Tatra Road Race. Tomek wie, jak się podjeżdża, mimo że jest z Płaskopolski. Także e, Tomek po podbanku, po tych mijankach cały czas aż do podbanku z Kacprem Zubielem. E, teraz zdecydowanie osiem sekund przewagi, wychodzi na prowadzenie Kacper Zubiel, e, zaraz za nim też tutaj do swoje dołożył, ale nie wystarczyło, aby utrzymać koło zegarowi. dziewięć, osiem sekund przewagi. Trzeci i teraz dochodzi do głosu właśnie nasz triatlonista, którego teraz koła próbuje bez draftu przypilnować Radek Buchowiecki. E, oni też są właśnie na podbanku, na to wszystko najeżdża. osiem sekund za nimi Łukasz Dul już ma ich w zasięgu wzroku, a przecież w zasięgu wzroku ich nie miał. Tam było nawet ze dwadzieścia sekund różnicy. Teraz Łukasz zaczyna dokładać swoje. Gdzie jest Mati? Tutaj.
A więc podjazd i Mati klasycznie, nagle idzie wszystko. Zobaczcie, jak mija tych zawodników. Ta oddalająca się kamera z helikoptera pomoże nam teraz zobaczyć to jeszcze bardziej. Tutaj Mati e, robi rzeź. Mati jest w tej chwili na pozycji dwudziestej i zaczyna przechodzić kolejnych zawodników. Tak jak mówiłem wcześniej na relacji, to dalsze miejsce e, Matiego było takie trochę zmyłkowe. On robi różnicę właśnie na podjazdach. No i teraz najważniejsze z kolei dla Mateusza będzie utrzymać tą e, pozycję zyskaną na podbanku tego wyścigu. Radek Buchowiecki cały czas czwarty, gdzieś tam trzyma w zasięgu wzroku tego lesieckiego triatlonistę. O, teraz on teraz na waszych ekranach, oni są na ostatniej hopie. A zegarowi skończyło się paliwo. Zegar już jedzie na jakimś tlenie, trzy i pół wata, no to nie jest taka wartość, jaką byśmy teraz chcieli oglądać u Zegarlickiego. To jest tlen, to jest zakwaszenie organizmu, ale jutro będzie D O M S, ale jutro to wszystko będzie piekło, ale teraz z kolei swój prime time ma Kacper Zubiel i zanosi się na to, że mimo że teraz na zjeździe przestał pedałować, ma te około pięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, ale już powoli zaczyna nakręcać te nogi na nowo. To wystarczyło, aby Zubiel zrobił już dwadzieścia pięć sekund różnicy względem zegara. No i to się zanosi na knockout. Teraz nawet wstał w korby. Kacper Zubiel zapalił na czerwono. Te wartości dziesięć watów na kilogram mogliśmy tam obserwować. Są ostatnie metry Kacpra. E, teraz zobaczymy, czy pójdzie tutaj w stójkę. Teraz zamykamy oczy i zaczynamy walić na czerwono tyle, ile się da. Już ten gradient delikatnie poszedł do góry. siedem, czy będzie osiem watów na kilogram? Tam zmęczenie organizmu chyba jest dość duże. E, czy Zegarlicki jeszcze to utrzyma? W tej chwili już wiemy na pewno. Kacper Zubiel będzie zwycięzcą. Skaczemy sobie. Tutaj będzie gdzieś około dziewiątego miejsca, ale może jeszcze minie tego Szymańskiego. Są teraz bardzo blisko siebie. Gdzieś tam ta budka em, telefoniczna zamajaczyła po prawej stronie. Dokładnie tak. No i teraz kto z tej dwójki stanie w korby? Kto z tej dwójki dołoży tutaj na czerwono? Szymański zaczyna dokładać. Ależ poszli obydwoje teraz stójkę. Oglądamy fantastyczny finisz tych dwóch zawodników. Kto pierwszy zmięknie, kto się okaże miękkiszonem, kto tutaj jednak przegra ten finisz. Ja już jestem przygotowany, za chwileczkę będę skakał dalej, ale trzyma to, trzyma to yy, Szymański.
Nie ma obijania, nie ma miękkiej gry. Coraz bliżej banera. Czy grupa go zje? Sładek wali dziewięć, ale tu się świeci wszystko na pomarańczowo. Teraz do akcji wkracza stół. Wszyscy idą pełen gaz. I czy to wystarczy? Czy teraz te dziesięć watów da radę? Jakieła! Jakieła idzie wszystko!